To nazywam się Tomek Garboliński, 191, no i reprezentuję Radość z Warszawy.
No, myślałem, że reprezentujesz radość z jazdy. Dobrze się bawicie?
Chyba w popach. Nie no, są jeżyny, czyli generalnie nie trzeba było brać jedzenia.
Są jeżynki, tak, tak, jeżynki są. Ci najszybsi w ogóle nie zwracają na nie uwagi. Powiedz mi, debiutujesz w tego typu imprezie?
Tak, dokładnie. Kolega mnie namówił, rzucił pomysł. Tomek, może miałbyś ochotę. No więc niewiele myśląc powiedziałem, no dobra, okej.
I dalej jest twoim kolegą, czy już przestał być w związku z tym?
Zastanawiam.
Bo to on cię tu ściągnął, tak?
Nie, no jest, oczywiście to jest.
Ale to co w ogóle pierwsze ultra, w którym startujesz, czy już coś jechałeś? Ultra. Mogę?
Pierwszy ultra. No i generalnie pomysł był taki, żeby raczej na lajcie się przymierzyć. Jesteśmy liderami ogona, więc plan został wykonany właściwie.
Czyli jazda bez napinki.
No, dokładnie.
A jak logistycznie to rozwiązaliście? Spaliście? Gdzie spaliście?
No, każdy nocleg właściwie udało się na jakichś kwaterkach, też schroniska, więc byliśmy przygotowani, żeby nocować pod chmurką, ale no nie udało się.
Czyli targacie sprzęt do spania?
A czy no mamy taki po prostu pokrowiec biwak, no ale się nie przydał, worki się przydały.
Aha.
Wszystko tutaj. To sporo rzeczy się jednak nie przydało. Podstawowy błąd to wzięliśmy za dużo jedzenia na dzień dobry. To się okazało, że w sumie zupełnie niepotrzebnie.
Na początek mówisz, tak?
Na początek, tak.
Aha.
No i cały ten Majdan trzeba było wozić ze sobą, no bo przecież jedzenia nie wyrzucimy.
No, mogliście rozdać wśród uczestników.
Twoje wyobrażenia tej imprezy jak właściwie się zbiegły z rzeczywistością? Jak to porównujesz?
Już słyszałem o Transkarpatii wcześniej, o Carpatii Divide. No i gdzieś ten pomysł się tam zagnieżdżał, ale stwierdziłem, że nie, tam jestem raczej za ciężki na coś takiego. No ale że kolega namówił. No i efekt był taki, no jest okej. Tak? Raczej wtedy nie było.
Czytałeś pewnie gdzieś tam jakieś, czy z opowieści, czy coś, to jak ci się to skonfrontowało z rzeczywistością? To jest trudniejszy wyścig niż ci się wydawało, łatwiejszy, czy w ogóle jakoś inaczej?
A czy bardziej taka refleksja jest, że patentem na tego typu imprezę, no to nie jest jakaś zawrotna prędkość, tylko konsekwencja, tak? Żeby cały czas jechać, nie robić odpoczynków, tylko generalnie cały czas w siodle, tak?
Aha.
I to jest taka refleksja, bo jak się tylko zatrzymam na chwilę na stronę, no to później trzeba faktycznie gonić, nawet jeżeli ktoś w miarę wolno jedzie. Więc to jest taka obserwacja.
Czyli złota myśl ultrasa, jak to niektórzy mówią, pedałować nie pie. Tak.
No dokładnie tak, bo to zasiedzieć się można gdzieś tam, a czas leci, a kilometry nie. No troszkę szkoda, że w sumie nastawiałem się na większą ilość takich trudniejszych zjazdów, bo bardzo mi się spodobały, to też odkrycie, bo raczej nie jestem zjazdowcem, ale okazało się, że to jedna z fajniejszych rzeczy.
Czyli wolałbyś więcej takiego enduro na zjazdach.
No chyba tak, to jest takie coś, co spowodowało, że jednak nabrałem smaku. Kolega się śmieje, że to wybrałem zły rower.
<laughs> No to nic straconego. W przyszłym roku bierzesz fulla 180 skoku i szalejesz.
No tak, no tylko trzeba omijać te szutry w dół.
Ale ojciec dyrektor może coś na przyszły rok wymyśli.
No właśnie chciałem podziękować ojcu dyrektorowi za różne niespodzianki, bo nieraz były takie chwile, że no bo tam kojarzyłem trasy mniej więcej w paru miejscach, a tu się okazuje, że nie jest tak prosto.
Że nie jest tak, jak ty poznałeś, tylko jest jakoś inaczej.
Nie jest tak, tylko jest zakombinowane. Gdzieś tam po ścieżkach, gdzie Nasi dzielni drwale ściągają drzewa. No i trochę błota trzeba było zaliczyć, tak więc takie błotne niespodzianki były.
No to bez błota nie robota, jak to mówię.
Mam fana, który śledzi, bardzo chce, pozdrawiam Fryderyka, jeżeli będzie to oglądał.
No to może go zachęci do startu.
No jest bardzo taki napalony, śledzi codziennie, gratuluję, każda setka, wysyła SMS-a.
Super. Miłe.
Bardzo miłe, tak. Myślę, że w przyszłym roku Fryderyka zobaczymy.
Takie jedno miejsce sztos. Najfajniejsze twoim zdaniem.
Czarne.
Czarne. Miałeś taką chęć, żeby zrezygnować?
Generalnie nie miałem takiego momentu. Ale gdyby mi powiedział, że codziennie chciał, no to nie wiem, jakbym się zachował. Nie chciałbym mu przeszkadzać, tak, no bo taka sytuacja, on nie chce, ja chcę, a jedziemy w parze. Prawda, że żona tu na mnie czeka, więc ja muszę dojechać.
Fajnie, dziękuję ci bardzo w takim razie za rozmowę. Proszę jakieś machanko do kamery ładne.
Dzięki i do zobaczenia. Hejo.